Siema widzowie, jestem KaliberGE9. Dzisiaj zagramy sobie symulator pizzy, czyli dzisiaj będziemy robili pizzę, gotowali, bo o to w tej gierce chodzi. Dzisiaj zobaczymy, jak robimy dla nas pizzę.
It's a new day. It's your time to shine. It's time to take your career into your own hands.
Tak.
You've saved money your whole life. Great. Now it's time to put all your eggs into one basket and take a huge gamble on your future. A gamble that comes with a 100% chance of success in some cases. What are we talking about? We're talking about becoming a Fazbear Entertainment franchisee. That's right, restaurant ownership and management. Something almost anyone can do with a limited degree of success. Sure, it's a lot of money to invest, but everyone's doing it. And that means it's safe and lucrative. With your initial investment, you'll receive everything you need to get started, including a small room, some tables, and electricity. But don't forget about the money you had left over after buying your franchise package.
Dużo pieniędzy, tak?
Use it to decorate, buy a stage, buy attractions and animatronics, and much, much more.
Freddy, co oni się zrobili?
Now, let's take a look at a few things that will help you get started as a Fazbear Entertainment franchisee, such as atmosphere.
Pro tips.
Making sure your establishment has an inviting atmosphere is essential to bringing in new customers. Entertainment. Having a lot of entertainment value in your restaurant will ensure that customers come back. Bonus revenue.
Bonusy.
Coin-operated games and attractions can generate additional revenue during the day, which means more money in your pocket, ready for reinvestment. Health and safety.
Yeah.
There may be times when you purchase something of questionable quality, and we don't blame you. Cutting corners is just good business. But there are steps you can take to ensure you don't get sued for it.
Biznes? Świetnie.
And that brings us to liability. Being a thrifty shopper is smart, but be aware that buying things on sale comes with a certain amount of risk. Aside from the daily risk of lawsuits, there's also the risk that something might be hiding inside whatever you just purchased with that steeply discounted price tag.
Tej.
Of course, that would only be a serious danger if there were something outside that's been trying to get in for months now, which we are not confirming to be the case. This concludes the amount of help we are legally obligated to provide.
Freddy Fazbear! W końcu cię zrobiłem normalnego.
Remember, you are now the face of the newly rebranded Freddy Fazbear's Pizza.
Freddy Fazbear. O, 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 o.
Wear that smile with pride and let's make some money. Fazbear Entertainment is not responsible for disappearance, death, or dismemberment.
Koniec pizzy. Pizza end. Co? A, dobra, czyli mam... Okej, jestem ready.
Ty, już mi się podoba ten symulator.
Let's see how much cash you have left over after purchasing your franchise package.
Dzień pierwszy? Ile?
Great, that should be more than enough.
Ile?
Now let's get started.
Za pieniądze to sobie wybuduję dom.
On your left are your product catalogs. You can unlock more expensive catalogs by simply purchasing items for your pizzeria.
No nie wiem.
Use the arrows in the bottom right of the item window to browse the products for each catalog.
Czemu to jest niebezpieczne?
When you're finished shopping, click the button labeled Blueprint Mode to place your items.
A tylko to mogę kupić, dobra.
You can switch back and forth between catalog mode and blueprint mode as often as you like before opening your doors to the public.
Dobra, zamknij ryj.
When you're ready to open your restaurant for business for the day, click the button labeled Finished in Blueprint Mode.
Właśnie nie, zastanawiam się, czy to mogę kupić.
Give it a try and do some shopping.
Jeśli kupię to, to tam tego już nie kupię. No. Fajnie by było tą scenę sobie kupić, ale nie mam animatroników. To w sumie będzie mi potrzebne. A se kupię, dobra, stać mnie. Sobie animatroniki mogę kupić, tylko... Jakie? Dobra, niech będzie ten animatronik. O. Mogę coś jeszcze kupić za te pieniądze? Ale chyba raczej już nie. Co to jest za tryb jakiś? A, dobra. Ja. Co to jest? Ile pieniędzy? Akceptuję. Ile? Jak ja bogaty jestem. Ile mam pieniędzy? A, wszystko wydałem już. Trudno. Ty, fajny ten symulator. Czemu dwa ryzyka? Na co? Gdzie? One dają ryzyko. Czemu dwa ryzyko jest? Za co? Dobra, koniec. To, co zrobiłem, to zrobiłem i więcej już nie mogę.
Your restaurant is now officially open. Awesome! That doesn't mean your job is finished, however.
O.
You have a lot of work to do while patrons eat their pizza in the other room.
Miałem to wszystko naprawiać?
From your terminal, you have supplies to buy, papers to print, and repair.
Dobra, zamknij ryj. A to wyłączam, to nie. Dobra, włącz. Jednak włącz. Włącz, włącz. Mała! No i po co? To ja tyle muszę naprawić? Boże, ale już ci dali mi roboty. Zawsze pierwsza noc we FNAF jest taka nudna.
Ule, krzywa gwiazdka, kurde. Ciekawe, gdzie oni to rozwali. W Pęcie? Jeszcze coś do naprawy mam? Boże, jeszcze to. Coś jeszcze mam? Nie, dobra. Legut. A to już koniec.
Great job. It looks like you're getting the hang of this.
Jej, skończyłem pierwszy dzień. Jestem dobry.
Now let's just focus on getting you through your first week.
Tyle pieniędzy zrobiłem, widzicie? Dlatego warto iść do Freddy Fazbear i gotować pizzę.
There's a big party here Saturday, and you should view that day as your ultimate test. Make it through Saturday, and you will have proven yourself as the successful entrepreneur.
Dzięki, ale nie chcę mi się tego słuchać. Przynajmniej można skipnąć gościa.
Congratulations on completing your first day.
Co?
However, your job isn't over just yet. There is another aspect to your end-of-day routine, and that is inspecting and salvaging any item.
Cześć?
And while we aren't sure why, what we do know is that they can be used for parts, which can mean a much-needed revenue boost before starting your next day.
I o co z tym chodzi? Ja za bardzo nie chcę się tak wypełniać.
Of course, but then you get no money for the salvage.
Kurde, fajny. Wziąłem do domu takiego zwierzaka.
Choose to keep it, and you run consequences, namely death, should the item in question not be as docile as it first appeared.
A, se dam, nie wiem. To, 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 to. Mogę na przykład zmienić? A to wszystko zaznaczę.
If you do decide to try to salvage it, then you must complete the maintenance checklist.
O, o. Niech się domyśli. Nie?
Every use over 3, however, will decrease the item's salvage value.
Tam u ciebie, kolego, ja ci dzionek mija. Dobrze? Mi też.
Before you is an animatronic found in the back alley, salvage.
Jak tam dzieci? Też dobrze? To dobrze.
Or, if you choose to, you can throw it back into the alley where you found it and forfeit payment.
Nie, może napijemy się coś, kolego? O, patrz. Mam dla ciebie tutaj takie coś fajne. Chcesz?
Please make
Mam cię przygarnąć? I no żartowałem, wracaj na ulicę, nie chcę. Nie chcę ciebie.
Don't forget Saturday. You want them all to be in one place.
Może bym coś tam zarobił, ale nie, nie. Wolę być sam. Jak mogę? Pamiętajcie, widzowie, to jest FNAF. One będą chciały mnie udupić. Okej. One będą chciały mnie udupić, a na to nie muszę pozwolić. Co? Co? <laughs> Wszystkie zarobione pieniądze z YouTube'a pójdą się.
You gave it your best shot. You went all in.
<laughs>
You put all your eggs into one basket and did the unthinkable. You ran out of cash.
Wszystkie pieniądze z YouTube'a pójdą na jakieś szefem odszkodowania.
While we encourage entrepreneurs to follow their dreams, we also recognize a lost cause when we see one.
Ja chciałem tylko pizzę gotować.
There are no do-overs, and we trust that you know your way out. But before you go, take this certificate of bankruptcy.
Pamiętajcie, widzowie, jeśli jest taka możliwość, żeby nie wpuszczać animatroników, nie wpuszczajcie, po co?
Now do everyone a favor and get lost.
Czekaj, jakiś ending zrobiłem? Genialny jestem. Enter. Jest. Tego to ja nie miałem. A to zrobię pizzę.
Mogę ze wszystkim? Teraz wracajmy do pizzerii. Jest! Siema dzieci, co tam u was? O, mam. Shiftem? No, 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 no. No. Żryj! Ile tego będziesz żarł? Jej! Cześć dzieci! Co tam u was? Mam dla was pizzę! Wy takie głodne jesteście? Ile wy jecie? Czy pizzę naraz? Kury. Ty, czarny. Czarny, co ty robisz? Czarny, przestań! To nieśmieszne, czarny. Czarny to nie dla ciebie. Pizzę dzieciom kradł. Czarny, to nie dla ciebie, to dla dzieci. Chodź tu na dół, czarny. Tak nie będziemy się bawili. Masz, żryj. S? E! Co? Czemu to jest Golden Freddy? Czemu jestem czarny? Ja nie chcę być czarny. Czemu jestem czarny? Ja chcę być biały! E? Cio? Hej. Cześć, koleżanko. O Boże. Jak ci dzionek mija, co? Jest w sumie dobrze.
Begin tape. Leaving dead space.
Tu takie małe jest.
3,
Zwłaszcza okulary może?
1.
Kurde.
The purpose of this tape is to test automated response times and reactions from vintage interactive attractions following audio stimuli.
Masz okulary, koleżanko? Kurde. Ja tu nic nie widzę.
If you are playing this tape, that means that not only have you been checking outside at the end of every shift, as you were instructed to do, but also that you have found something that meets the criteria of your special obligations under paragraph 4.
No tu zaznaczyć, to? No to jest kartka adopcyjna. Do ciebie do domu dziecka oddajemy. Tak. Czekaj, to jeszcze mam coś wypełnić. No co?
Follow these instructions, document response times, then safely secure the space.
No nie wiem, o co chodzi. A ty wiesz, koleżanko? Co? A czy... Kurde, miałem tak zaznaczyć. Ale jestem upośledzony. Potrzebna druga kartka!
Document results.
Źle zaznaczyłem. Polecenie było niejasne.
Begin audio.
Prompt in 3.
2, 1.
Nie pozwoliłem ci! Pan ci nie pozwolił. I tak patrzysz, chcesz po ryju?
Your career into your own hands.
Słowa pana są ważne.
You've saved money your whole life.
I nie wolno ich łamać.
Great. Now it's time to put all your eggs are your product catalogs.
Rozumiesz? Mam to kupić?
You can unlock more expensive catalogs by simply purchasing items from your pizzeria.
Jest to agresywne? Nie. Ale to nie jest agresywne. No właśnie. Czemu dwa ryzyka? Za co niby? Aha. Niby dwa ryzyka mam, ale za co to ja nawet nie wiem. Dobra. To nie wiem, czy to był dobry pomysł, żebym ten, no,
Your restaurant is now officially open.
kupował ulepszenie.
Awesome. That doesn't mean your job is finished, however.
Działa! Moc Fredziaka mnie uratuje! Ja pewnie będę miał długi przez coś tam, że niby jakieś ryzyko jest.
Great job. It looks like you're getting the hang of this.
Przez co ryzyko? Jakie ryzyko?
Now let's just
Co? Mam cię w dupie, nie chcę cię słuchać. Ta, pewnie ryzyko jakieś.
Isn't over just yet.
To będzie Molten Freddy, nie?
There is another aspect to your end-of-day routine, and that is
Ta. Skip. Ale to będą dwa ryzyka. Zero ryzyka! Ale jestem dobra w tę grę. A, kupię sobie. Jakieś animatroniki to są w ogóle? Nope. On teraz nie jest a nie, jest agresywny. To tutaj jeszcze jest takiego? Nie. Tu. Niech se mają dzieci. To w sumie nie wiem. To jest agresywne, to nie. Jest coś więcej? Jest. Lampki? <gasps> Nie stać mnie na to. Ale one drugie są, kurde. To jest jakieś agresywne, to nie. Ale nie mam animatroników do tego. Dobra, więc chyba nic nie będę kupował.
Tak. No niestety nie mogę. Mam jakiś anim? Nie mam. Czekaj, czekaj, gdzie jest kupno? Tu. Muszę iść tu. Czekaj, ile mam? 500 ileś. Dobra. Będę mógł... Aha, sceny nie mam. Muszę scenę kupić. Dobra. Tą drogą czy tą tanią? A, stać mnie, to tą drogą kupię. Kogo by tutaj kupić? Ten jest tani, to bardziej by mi się opłacał. Więc ja już nie mogę kupić, bo są za drogie skubańce. Dobra. Nie, to nie. Tu. Zarabiać pieniądze i to już. A nie, dobra. To jaki play? Mogę coś tu postawić? Nie. To samo się chyba postawiło, tak, bo to jest tu. Nic więcej już nie mam. No nie. No dobra. No to nic nie mogę zrobić, no to chyba idę do ten. Kolejna noc. Żadnych animatroników nie przyjmuję. Nie. Boże, znowu coś.
Before you is an animatronic found in the back alley.
Dobra, któż to za Pokémon teraz będzie?
We are unsure of its origins. It is your job to complete the maintenance checklist before claiming it.
William Afton? Wybacz Afton, ale ciebie nie chcę niestety.
Please make your choice now.
Ej, dobra. No, wracaj na ulicę. 1000 bym zarobił.
Don't forget Saturday. You want them all to be in one place.
Nie, nie, nie. Bym zarobił, ale by mnie później ganiał za dupę. Jakieś ryzyko? Pewnie tak. Ale jestem dobry w tą grę. Co sobie mogę kupić? Jakieś animatroniki, to już nic nie będę kupował. Animatroniki? Może jakaś zniżka jest? Aha, tego, okej. <laughs> Nie. A to jest jakieś ryzyko przypadkiem? Nie. To ma ryzyko, to nie. Ten raczej nie ma ryzyka. Czy kupiłem? Mogę jeszcze ciebie niby kupić. Dobra. Kupiony. Teraz mam 3 animatory. <laughs> Co to jest? Ile? Ile? Tutaj to mnie już nie stać na nic. Tylko że to jest niebezpieczne. Ile? Ale ile pieniędzy bym zarabiał? Kurde. Oferta 1000.
A ile nowa scena kupuje? Kosztuje, nie kupuje. Bym sobie kupił. A czemu nie mogę? Bo co? Bym se tam kupił. Bo ona chyba lepsza będzie. Ta! Więcej chyba zarobię, coś tak myślę. Mogę jeszcze jakiegoś animatronika dokupić? Tutaj pewnie nie, bo tutaj za drogie rzeczy macie. Wymagania, koledzy. Ale tutaj na przykład jakiś animatronik. Tylko że ma ryzyko, ja nie chcę ryzyka za bardzo. Nie. Ja ryzyka nie chcę. Nie. No to nie, trudno. No to co zostawię na kiedy indziej. Ja nie chcę ryzyka. Pewnie spodziewaliście się tego, że jakieś animatroniki wezmę. Nie, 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 nie. Trzeba się wyróżniać, widzowie. Ja nie jestem jak wszyscy. Jeśli byście naprawdę chcieli, no to piszcie w komentarzach, to może na jakimś live'iku czy coś to zrobimy, tylko byście musieli mi pomóc, bo nie ogarniam tej mechaniki tego FNAFa w ogóle. Teraz kto będzie?
Before you is an animatronic found in the back alley.
Czy wszyscy już byli chyba?
We are unsure of its origins.
Ta.
It is your job to complete the maintenance checklist before claiming it
Ciebie widzieliśmy na ulicę.
You want them all to be in one place.
Trudno. Ja to tam jestem uczciwy chłop. Zero ryzyka, prawda? Ile pieniędzy? Ja tu się znam na robocie. Dobra, mogę sponsorów kupić lub coś? Nie. Sponsorzy, gdzie... Dobra, gdzie są moje animatroniczki? Czekaj, ale ja tutaj chyba wszystko wypełniłem, co nie? Czy jedno miejsce mi zostało, dobra. Czyli mogę sobie powoli coś tam już kupować, te animatroniczki. Te drogie takie. Tylko że one mają ryzyko. Dobra, trudno. Trudno się mówi. Dobra, ja nie będę póki co nic kupował, jakbym musiał... O, tego sobie kupię, on jest fajny. On nie ma żadnego ryzyka. Ile? Ta, już pewnie kupuję. Ile? Bober!
Pewnie ludzie mnie po tym znienawidzą, przestaną. Znaczy, po prostu nie będą mnie lubić po tym, co ja zrobiłem. Ja zamiast z animatronikami się bawić, to ja ich wywalam. No ale mój wybór. Niestety wiem, że teraz będę miał ryzyko. A, to jest to.
Before you is an animatronic found in the back alley.
Ile teraz bym dostał? 5000?
We are
5000? Nie, dzięki. Nie.
Don't forget Saturday. You want them all to be in one place.
Za dużo ryzyko. Pewnie będę miał jedno ryzyko albo dwa. Będę musiał karę zapłacić. Ja wiem o tym, wiem o tym, wiem. Jedno ryzyko. Wiem. Wiedziałem. No. Ile muszę zapłacić? Żeby to nie były jakieś chore liczby, proszę. O. To nie jest tak źle. Dobra, ile teraz mi sponsor da? 5000. Niby bym mógł jakieś ulepszenie dać. Dobra, niech będzie ulepszenie, ale... O, więc już ulepszeń nie mogę dać. Dobra, nie to nie. Dobra, co mogę kupić? Tylko jestem ciekawy, czy będę musiał cały czas to kupować? Znaczy płacić za to ryzyko, czy tylko raz wystarczy? Chyba to jakaś cena, czy nie? Nie, dobra, nie mam. Tego i tak nie mogę już kupić. Kurde, czek. Nie. One fajne, tylko że za mało pieniędzów mam, żeby ją kupić. Kurde. Pamiętam Chica? Nie było czegoś takiego przecież. Bobr! Nie, to ma za duże ryzyko. Niby tego mogę kupić, bo nie ma żadnego ryzyka. Dobra, to co kupmy. Ile? To mi trochę nie starczy na te. Kurde. Dobra, mogę cię zamienić, kolego? Ale co? Żyła mi się nie podoba. A, dobra, takie coś bym dostał. Dobra, dobra. W sumie lepsze, ale... Coś tutaj jeszcze mogę takiego kupić, koledzy? Nie, dobra, nie to nie. Tylko że mam ryzyko. Dobra, pewnie wiem o tym, że będę musiał za ryzyko płacić jakąś karę. I teraz pewnie nie będę miał pieniędzów. Jezu. No to mam marne tyle.
Dobra, dobra, już do domu idę. Łatwo. S, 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 S. Tak? Czy nie? Tak, no i do domu. O, znaczy, do domu czy nie do domu? Nie wiem w sumie, czy do domu idę. Nie wiem, czy ja jestem człowiekiem, czy jestem jakimś robotem, który ma... Czekaj, już animatroników nie było. A tu już nie ma tego, dobra. I co, mam ryzyko czy nie? Pewnie dwa, albo jeden. A nie mam, dobra, czyli jak zapłaciłem raz, no to już nie muszę płacić, dobra. No to lepiej. Ma sponsorów? Nie ma sponsorów już. Kurde. Wychlałem wszystko. Dobra. Nie wiem, co to będzie. Ostateczna noc, czy coś takiego? Dobra, ostatni już robię. Jest. W końcu i będę mógł do domu iść, co nie? Co nie? Szybciej, sznela. Tak, do domu. Dobra, zrobiłem to. GG. Udało mi się. I co, teraz będzie koniec gry, co nie? Co nie? Tak, koniec gry. Dobra, co to jest?
Congratulations on completing the week.
Mogę się poruszać?
Unfortunately, you did not meet your special obligations under paragraph 4. Your employment is terminated.
A nie mogę się poruszać, dobra.
We'll mail you your things.
Czyli to jest koniec gry, tak jak myślałem.
End tape.
Dobra. Czyli ukończyłem FNAF. Mój rekord to 4900. Dobra, dobra. Źle, nie tak dobrze. O, mam ten. W pierwszą odznakę, pierwszy ending. Kurde, zrobiłem to, ale jestem dobry. I to ukończyłem grę, ukończyłem grę. Widzicie, widzowie? Ukończyłem, ukończyłem. Jeśli bym zagrał z animatronikami, to musicie mi pomóc. Musicie być na live'ie, wiecie? Musicie być na live'ie. Musicie mi pomóc, bo bez was nie dam rady, rozumiecie?